Start. Sambor z Nawi i Antał z Watahy. Dopingujemy, dopingujemy. Sambor z kucykiem, Antał z czerwoną tarczą okrągłą.
Jedziesz, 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 Antonio, jedziesz!
Ostatnie 10 sekund. Przyciskamy. Przyciskamy. Koniec. Brawa dla zawodników, brawa dla wojów. I zapraszamy do wyjścia tędy, przy bębnie. Braterskie pożegnanie. Wojowie, chodźcie tutaj do bębna, tędy wychodzimy. Czy jest zwycięzca? Poczekajcie przy wejściu. Poczekajcie przy wejściu, będzie wskazanie. Czy dogrywka? Narada. Naradzają się Kokosz, ten bardzo potężny wojownik, Ulf, Drago i Ketil. Czterech sędziów. Czterech. Proszę nie podpowiadać spoza barierki. Sędziowie widzieli. Czy to jest bezstronne sędziowanie? Chyba na pewno tak. 15 sekund dogrywki. A potem rzuty karne. <laughs> Rzut białogłową na odległość. Mamy basen, nie ma problemu.
Żeby on tam tylko nie te miecze. Patryczku, mama
Od was tylko Paweł startuje?
Sambor z Nawi czy Antał z Watahy? Niebieska czy czerwona tarcza? Który wygra? Czekamy na decyzję. Sambor, ręka w górę! Gratulujemy. Wyjście gody.